Jak nie nagrasz tego meczu, to będzie żałował.
Russiye.
Cześć, siemano, z tej strony Marc, witajcie w kolejnym odcinku z CS-a na kanale. <laughs> Jest ze mną też Seweryn.
No witam.
<sighs> To jest chyba czwarte podejście do nagrania dzisiaj, o ile dobrze już liczę. Każde inne każda inna nagrywka poszłaby wiadomo w co. Help.
Ja idzie. No a idą? Co jest grane? Aj, nie dałem rady. To dużo ich. Czy da radę? Szkoda.
No i dzisiaj mam...
Russiye.
Zamknij tą rosyjską japę. Już mam stracone nerwy dzisiaj. No serio. 4 podejścia do nagrania.
To mów, gdzie oni idą.
Coś tam wiesz. To niby remis, ale ciulaty. Nie no. Nie mam gdzie iść.
Mów, gdzie są.
One mid, one short.
Okej.
I znowu dostaje on 93, znowu 4 HP. To samo co było w poprzednich meczach. I znowu mi same asysty mi pójdą. Pierdziele.
Ten tam już był.
Nie chcę asysty, ja chcę fragi mieć.
Aż... Ja wiem, ale masz, żebyśmy wygrali, tak.
Ale ja nie chcę asyst żadnych. Nie chcę po prostu ich widzieć. Już mam dosyć z wszystkich trzech meczy, to...
Na longu. Long. O.
Fajny mi long, jak zaraz mi ktoś walnie w łeb.
Long.
Przed tym longiem.
Ma pak. Dobrze.
One suicide. Yellow.
Masz ich tam. Dobrze, dobrze.
Yellow, behind, behind. Suicide.
One out.
Short one.
AWP.
No.
Хорош.
I co mówię, że ich nie ma tam na longu? No.
Co?
Po prostu ty narzekasz, kurde, że każdy ty giniesz tylko. Każdy z nas ginie.
Nice.
14 ma.
Gdzie są?
Kurde! O. Już myślałem, że to koniec. Nie wiem, gdzie ten ostatni może być.
No idź sam, kurde, tam longiem.
Kurde, wszystko mnie swędzi. Ja nie mogę.
Tylko by na... Bo B nie poszedł.
Bo mi się myszka jakoś dziwnie obraca w ogóle, teraz widzę. <laughs>
No mam go. I ja w ogóle się lecę.
O matko święta.
Nie, kurde, nikt nie pilnuje mida do jasnej cholery. Kto pilnuje tego mida do jasnej cholery? Nikt.
Nie wiem, mi zafleszował, spalił mi tego shorta.
Przez to kurde ginę. Bo nikt mida nie patrzy.
Minus 87 short one.
A ten 4 ma HP, na pewno to ugra.
Jeszcze nikt nie mówi w ogóle nic.
Jak to wygląda?
Ja patrzysz na B, a nikt nie patrzy mida, zajebiście.
Strasznie źle.
I z mida wylatuje mi strzela głowę. Zajebiście.
I hear short.
Dobra. Czyli 4-2 dla przeciwnika tyle będzie.
Brawo! Nareszcie.
Ryzykuję, idę z kosy tam.
Nie, nie idź. A, dobra, w sumie też nie chętnie.
W sumie wezmę se kałacha. Super.
Too long.
Fajnie, że ten long jest, ale mam też mida. Spadaj.
No!
O matko. Co to było? Ła. 1 na 3 masz. To był moment, w którym nie powinieneś ten tylko strzelać tamtego od razu, ale dobra.
Wiedziałem, gdzie oni są. Akurat wiedziałem, gdzie to jest.
Tyle wiesz, że mogłeś to ugrać wcześniej, jakbyś nie ładował broni, wiesz o tym.
Powiedz, jakby nie cofnął, to by ten...
No i bo wtedy ci zostało 14 kul w magazynku, jakbyś tam, gdzie ten stał przy
Nice try.
Nie.
aucie, byś mógł spokojnie go zabić, byś miał 1 na 1 i byś mógł to tak ugrać.
Chciałem ryzykować, że mi wyjdzie jeden z mida. Ten z mida mi wyjdzie. Bo wiedziałem, że jeden wyjdzie był. Który szedł na B.
Short.
Tak to niestety jest.
Maybe.
Biegł. Pełny. Członek mida. Krowska.
Kurde, jakoś źle mi się tą myszkę trzyma. Nie wiem, co jest grane. Kurde, jeszcze mi wszystko swędzi.
Gdzie oni są?
No na tym, na O.
Tu mi, tu mi, tu mi. Uważaj. Tam idzie są.
Pięknie.
Nie zaskoczyć.
Mam wrażenie, że jeden A jest. Nie, jednak u mnie. Kurde.
Short last.
Kurde, gdzie jest?
Short.
No i teraz ile on ma?
No, nic. Ja mu nic nie dałem. Nie wiem, czy tam ktoś z nich go odbił, czy nie. Tak myślałem, że mógł ten...
O!
Uważaj, żeby cię z góry nie zaskoczył jakoś.
Ukrył się.
No właśnie o tym mówiłem, że może cię zaskoczyć z góry.
7 HP! Nie, kurwa. 7 HP.
<laughs> OMG.
No nie, plecy, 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 plecy. Nie.
No to ja dziękuję.
Tunnel one lower.
I tam jest paka jeszcze.
Check lower tunnel.
Ja chcę to zrobić inaczej.
Brawo.
Mam nadzieję, że mi się to uda.
Nice.
Oczywiście, że się nie uda, bo jakby...
Nie, jak on was zabije.
Kościół, czemu ty tam nie wejdziesz? Nie pomożesz. Nie. On powinien tam wejść, a nie.
Jest orange.
A teraz on chciał wejść.
O, czemu nie poszliście wszyscy razem? Jeśli mieli bronie zachowane.
XD.
Serio, bo bronie się przydadzą.
Kurde, nie pamiętam tego flesza, jak on był.
Don't stop!
Zamknij japę, jak ja daję flesza, gościu. Ja nie mogę, co za typek. Dziękuję. Za pierwszego. Teraz chcę więcej jeszcze. Bo mi mało jeszcze. O, Matko Święta. Czy on mi stał za plecami? Jak on mi stał za plecami, to ja w siebie nie wierzę już. No oczywiście, że tak to widać.
Nie.
Ale źle.
Sam siebie zabił. Nie spodziewałem, że będzie tak.
Kurde. Wszystkich zabijacie mi.
No szybszy, bo... Ale ważne, żebyśmy wygrali mecz.
Short last.
No. Po to mnie zabijać, jak nie wygra meczu. Ej, chodź, zostań tutaj, chodź! Pilnuję paki!
Nice.
Ja nie pilnuję paki, bo ja wiem, co robię.
A jakbyś zginął, to znowu 1 na 1, tak fajnie.
<laughs> Nie zginąłbym, bo potrzebowałem tego killa, czułem to, wiesz? To było pewne. Ciekawe, czy to wygramy.
Tutaj tam jest w sajdzie jeden. O kurde, jeden blisko jest po lewej. Uważaj. Dobrze, dobrze.
Leży.
Nie wystawiaj się. Lepiej mieć kołacha niż go nie mieć.
<laughs> Bardzo śmieszne.
City.
Naprawdę ci mówię, 10 HP masz. Ej, po lewej, po lewej! Dobrze.
Ajajajajaj. Ajajajajaj. Mógł być czwarty. 6, 7.
One more long.
To niech ktoś z was da tego smoka. Bo ja chcę na plant sobie zostawić. Sorry, man.
One tunnel.
Lower.
One behind.
Zadi, Zadi.
Okej, okej.
Tunnel, lower tunnel one.
One short.
No to mamy bana.
Co ty? Co ty zrobiłeś?
Czekaj. <laughs>
Co ty zrobiłeś? On ci tak przebiegł.
Ja myślałem, że koniec rundy jest.
Widziałeś go?
<laughs> Ja myślałem, że koniec rundy jest.
Taki przebieg.
<laughs>
On tak przebiegł koło ciebie.
Nice.
Dla niego nic.
Jej.
Przepuściłeś go, on cię nawet nie zauważył.
Ja myślałem, że koniec rundy jest, bo patrzę, tamten opuścił mecz. Ty kolejny opuścił mecz? Nie, czekaj.
Nie, nie, jeden. Nie, dwóch już opuścił.
No, ale nie, bo czekaj, bo tu jeden dostał bana, to na pewno już jest czterech. Ale nie ma informacji co do tego kolejnego.
Nie wiem, co też opuścił. <laughs> Ale meczyk.
Ale jeszcze nie ma żadnej takiej informacji na ten temat.
Poddał się. Poddał się po prostu.
Ty, ale ja ci mówię normalnie, ja myślałem, że jest koniec rundy, nie?
Ja mówię, dobra, bo patrzę, 30 minut dostał bana, mówię, koniec rundy już jest. I tak dopiero patrzę, coś mi to nie pasuje, czemu on mi przebiega tutaj <laughs> antyterrorysta, nie? Takie WTF miałem. <laughs> Róbcie, to wiesz co by trzeba było powiedzieć?
Co?
Róbcie z tego shota. <laughs> To była teraz wpadka, tak. Dobra, czy to będzie ostatnia runda tego meczu?
Jak my to przegramy, to jesteś po prostu słabi jak...
To czekam, bo tam jeden jakiś już cheaty odpalił, a ja chcę 20 killa zdobyć w tym meczu. Walczę o tą 20. Tak właśnie się kończy walka, kiedy chcesz zdobyć 20 killa. Jeden z twojej drużyny cię tak zablokuje, że nie jesteś w stanie tego osiągnąć. I jeszcze dodatkowo giniesz.
Nie róbmy tego, panowie, no.
Take bomb Pidaras.
Pakę zostawiliśmy, kurek tam.
Przegrajcie tą rundę dla mnie, chcę 20 killa.
Please
Że co?
Piesiec.
Meet, meet. City.
No i cio.
Zilon Pidaras.
Jak zrobicie mi na złość i wygracie to. No to jest pewne. I super.
Tam nie ufam zielonemu.
Ja kończę mecz tylko z 19 killami. Ale przynajmniej mam tylko 9 zgonów, nie będę miał dwucyfrówki.
Gobi, gobi, fast.
It's long.
No chyba, że.
Go B.
Weź to przegraj dla mnie na ten 20 kill dla mnie. <laughs> Chociaż to wątpię. Bo pewnie zrobisz mi na złość i to wygrasz.
Good.
Świetnie, po prostu rewelacyjnie.
You gonna die.
No.
Android.
Wait, łatwo.
No i znowu 19 killi, nie mogę dobić 20 przez nich. Zrobili mi znowu na złość, widzicie.
Ja musiałem to wygrać, bo jakby się to przegrali tą rundę, to później byśmy mogli to przegrać całkowicie. No.
Nie, byśmy to wygrali, ale ja znowu nie mam tylko 19 killi.
Bo wiesz, jakby...
Znowu kolejny słaby mecz w moim wykonaniu.
Bo jak, zobacz sobie, jak my nie radziliśmy sobie na trójkę, to co dopiero byłoby na czwórkę.
Niech teraz mi odpowiedz na pytanie, dlaczego jak ja wchodzę na mida, to jeden z naszego teamu Musi mnie blokować. I przez niego zginąłem i nie mogłem wycelować w ogóle nic.
Jest tak.
Bo to jest po prostu zawsze.
On myśli... Ej, on myśli o tym, że ty go blokujesz.
Tylko go nie usprawiedliwiaj.
Powiem tak, to jest tak.
Właśnie nie, bo on był przede mną, czyli ja go nie miałem prawa blokować w tym momencie.
Ja nie wiem, ale to działa w dwie strony. On myśli, że on ma rację, a ty myślisz, że ty masz rację.
No bo to ja mam rację.
No.
Skoro on jest w przodzie, to on nie pobiegnie tyłem, tylko pójdzie do przodu. Tak on to zrobił.
Zależy od sytuacji, no.
On później i tak przeszedł do przodu. A ja przez tego imbecyla zginąłem. Muszę tak to powiedzieć, bo inaczej tego powiedzieć nie umiem.
Dobra, ale wygraliśmy rundę, ja pierdzielę. Nie użalaj się.
Będę. Łapki w górę, pamiętajcie oczywiście, komentarze, subskrypcje. Kto jest nowy. I do następnego. Elo.
No i cześć.